Zgrupowanie reprezentacji Polski w Opalenicy powoli dobiega końca, zatem w dzisiejszym odcinku Euroinsidera krótkie podsumowanie pracy w ostatnich dwóch tygodniach biało-czerwonych. Kto zwycięzcą, kto przegranym, jaka panowała tutaj atmosfera i jakie przede wszystkim wnioski wyciągnąłem z tego, co widziałem tutaj właśnie w ostatnich 14 dniach. Zapraszam na kolejny odcinek. Reprezentacja Polski przebywała w Opalenicy od 24 maja, zatem pracowała tutaj na miejscu w hotelu Remes Sport and Spa przez około 2 tygodnie. Nie wliczam tutaj wyjazdów na spotkania z Rosją do Wrocławia i z Islandią do Poznania. Jaki to był czas? No przede wszystkim bardzo pracowity. Tutaj rozmawiałem z kilkoma piłkarzami, z kilkoma kadrowiczami i oni podkreślają przede wszystkim takie dwie rzeczy. Przede wszystkim organizacja na najwyższym poziomie i że tutaj no wszyscy czuli się właściwie bardzo dobrze. Możecie przeczytać na portalu meczyki.pl chociażby wywiad z Łukaszem Fabiańskim, który zresztą w Opalenicy miał swoje wesele w 2013 roku, że no czuje się tutaj świetnie, że widać, że ludzie, którzy się nimi opiekują, mają do czynienia na co dzień z drużynami piłkarskimi i wszystko jest dopięte po prostu na ostatni guzik, bo przypomnijmy, że w Opalenicy w 2012 roku przebywała reprezentacja Portugalii, a co roku właściwie są tutaj klubowe zagraniczne drużyny. Chociażby w poprzednim sezonie przygotowywała się w Opalenicy ekipa AS Monaco. Zatem przede wszystkim poziom organizacji bardzo odpowiadał piłkarzom. Pewnie też obostrzenia covidowe były im na rękę, no bo ten kontakt z dziennikarzami był ograniczony i oni mogli na spokojnie też wypoczywać, nie tracić w cudzysłowie czasu na wywiady, na kontakty z mediami, które były ograniczone do minimum, no ale przede wszystkim skupić się na pracy. I tutaj ten wątek numer 2, czyli ta intensywność pracy też była podkreślona przez wielu kadrowiczów. Ćwiczyli oni z reguły 2 razy dziennie o godzinie 10 i o godzinie 17 i jeżeli mówimy o jakichś cechach selekcjonera reprezentacji Polski, to też piłkarze wskazywali na dwie rzeczy. Kiedy wchodzimy na murawę, no to jest bardzo ciężka praca, a kiedy schodzimy z boiska, to jest nieco luźniej. To go różni, mam wrażenie, chociażby od Adama Nawałki, który ten, powiedziałbym, taki reżim czy różne zasady wokół zgrupowania, wokół kadry trzymał bardzo mocno. Przede wszystkim to, że w jakim kolorze koszulek trzeba przychodzić na obiady, a w jakim stawiać się chociażby w dniu meczu, kiedy jechało się już na stadion. Nie można było się oczywiście spóźniać na Posiłki i tak dalej, i tak dalej. Cały ten protokół był ściśle trzymany. U Paulo Sousy jest po prostu nieco luźniej. Tutaj chyba takie południowe podejście i chyba takie stwierdzenie, że no najważniejsza jest właśnie praca na treningu, a niekoniecznie napinanie się już na Mistrzostwa Europy na takim etapie długo, długo przed pierwszym spotkaniem, wytwarzanie takiego, powiedziałbym, sztucznego ciśnienia także poza tym okresem treningowym. Zatem zawodnikom, niektórym zwłaszcza, to bardzo odpowiadało. Mówił chociażby o tym Wojciech Szczęsny. Może posłuchajmy krótko tego nagrania z konferencji prasowej, kiedy bramkarz Juventusu mówi wprost, że to najlepsze zgrupowanie reprezentacji Polski, na jakim był.
Najlepsze zgrupowanie ogólnie, chodzi mi. Myślę, że intensywność pracy jest bardzo duża i to jest duża różnica pomiędzy poprzednimi przygotowaniami, ponieważ jak pewnie pamiętasz, zawsze mieliśmy ten tydzień zgrupowań w Juracie, jeśli się nie mylę, tak? Gdzie był to taki tydzień bardzo wprowadzający. Tutaj od pierwszego dnia ruszyliśmy z pracą. Ja pamiętam, że przyznam wam się, zadzwoniłem do trenera w przeddzień zgrupowania, poprosiłem, czy mogę przyjechać we wtorek rano, ponieważ w niedzielę wieczorem miałem mecz na wyjeździe. Trener powiedział, że wszyscy mają być w poniedziałek na treningu. Ja powiedziałem, no ale trenerze, grałem wczoraj mecz, więc i tak pewnie na treningu mnie nie ma, tak? On mówi, nie, wszyscy są na treningu i to wcale nie był rozruch, także ta intensywność pracy jest bardzo wysoka i dobrze, każdy to zaakceptował. Tak jak powiedziałem, pomaga to, że w tym czasie wolnym mamy dużo luzu, jest bardzo fajna, wyluzowana atmosfera i to nam też pomaga, żeby z taką lżejszą głową i lepiej akceptować ciężar pracy.
A propos Wojciecha Szczęsnego, no to taki pierwszy wniosek z tego zgrupowania, który analogicznie płynął do tego, co działo się w chociażby włoskich mediach, czy Szczęsny odejdzie z Juventusu. Już kilka dni temu słyszałem, że to opcja niemożliwa, mianowicie dlatego, że sam bramkarz nie chce po prostu z Turynu opuszczać. Oczywiście takim nazwiskiem numer jeden, które miałoby trafić do stolicy Piemontu, no to jest Gigio Donnarumma, czyli bramkarz Milanu, ale wszystko wskazuje na to, że do tego transferu jednak nie dojdzie. Szczęsny na konferencji też powiedział, zapytany przeze mnie o możliwość transferu, o te plotki, czy wyrzucają, wykopują go z Juventusu, odpowiedział wprost: ja żadnej rozmowy w klubie na ten temat nie miałem, a sam nie rozmawiałem z innymi klubami na temat transferu. Jeżeli ktoś do klubu przyjdzie, to na pewno nie moim kosztem i myślę, że to jest bardzo jasna deklaracja. Wniosek jest jeszcze jeden.
Pamiętajmy, że Wojciech Szczęsny ma ważny kontrakt do 2024 roku i zupełnie abstrahując od aspektów sportowych, trzeba wziąć pod uwagę, że on zarabia ponad 7 milionów euro rocznie plus różne bonusy. Zatem gdyby nawet Juventus chciał sprowadzić Donnarummę, który prawdopodobnie miałby kontrakt na podobnym lub wyższym poziomie, no to trzymać dwóch bramkarzy na umowach w wysokości 20 milionów euro razem byłoby po prostu szaleństwem. Zatem moim zdaniem przy trenerze Massimiliano Allegrim, który powraca do Turynu, rozwiązanie jest jedno. Wojciech Szczęsny zostaje numerem 1. Wojciech Szczęsny bardzo dobrze czuł się pod wodzą Massimiliano Allegrego w Juventusie i myślę, że po tym słabszym, bo nawet nie bardzo słabym, Juve zdobyło przecież dwa trofea. Stara dama, powiedzmy, trafi gdzieś na te właściwe tory i znów będzie walczyła o Mistrzostwo Włoch, choć oczywiście potrzebne są tam transfery, ale też poukładanie taktyczne, o czym zresztą też Wojtek wspominał na konferencji prasowej. Wspominałem już o nieco innym podejściu selekcjonera Paulo Sousy do treningów, do otoczki, powiedziałbym, zgrupowania, czyli praca na treningu, a większy luz poza nim. Bardzo sobie cenili to piłkarze, że mogły przyjechać tutaj rodziny, że mogły pobyć z nimi tydzień, że ta atmosfera wytworzyła się właściwie jak nigdy wcześniej, że no tutaj zawiązały się lub odświeżyły, można powiedzieć, te przyjaźnie reprezentacyjne i moim zdaniem to jest bardzo dobra informacja, bo zupełnie inaczej gra się po prostu z kolegami i z po prostu ludźmi z pracy, a inaczej walczy się za swoich prawdziwych kumpli, za swoich przyjaciół. Zatem mam wrażenie, i też mówią to tak piłkarze w zakulisowych rozmowach, że to może bardzo im pomóc w osiągnięciu celu, jakim jest przynajmniej wyjście z grupy. Tutaj nie ukrywajmy, że każdy inny wynik byłby porażką. Jeszcze podkreślając takie luźne czy inne podejście do zgrupowania, no to wspomnę taką anegdotkę, którą usłyszałem a propos Paulo Sousy, że kiedy 29 maja Szwecja grała swój pierwszy sparring przed Euro 2020, no to tutaj zapytano go, czy trener chce mieć nagrany cały mecz, czy chce go w ogóle obejrzeć sobie i na żywo wręcz przeanalizować to, jak Szwedzi grają. No to on powiedział: nie, nie, ja idę spać i będę analizował tylko już materiały przygotowane przez analityków. Myślę, że to jest zupełnie, zupełnie inne podejście niż chociażby Adama Nawałki, który właściwie w pracy był 24 godziny na dobę. Słynne są już te analizy, siedzenie do czwartej, do piątej rano z całym sztabem medycznym, sztabem szkoleniowym oczywiście, ale medycznym czasami też, który musiał no, być pod parą, musiał właściwie no, nie spać praktycznie, żeby z Adamem Nawałką analizować kolejnych rywali, więc Paulo Sousa tutaj bardziej, mam wrażenie, Skupia się na swoich piłkarzach, na ich przygotowaniu, na grupie, która ma być kolektywem, która ma wypracować pewne schematy mające dać rezultat, a nie do końca też kładzie taki ogromny nacisk na przeciwnika. Być może to też jest inne podejście i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Kolejny wniosek z tego zgrupowania, no to nie ukrywajmy, mimo tej pozytywnej atmosfery, też dobrego wyniku w pierwszym spotkaniu towarzyskim z Rosją. Przypomnijmy, że zremisowaliśmy ten mecz w mocno rezerwowym, mimo wszystko składzie 1-1. No to jest taka, bym powiedział, atmosfera pewnej niepewności co do tego, jak możemy zagrać na Euro. Ta drużyna to wciąż, takie przynajmniej odnosimy wrażenie, no mały plac budowy, że Paulo Sousa cały czas gdzieś majstruje w tym mechanizmie, cały czas kombinuje, co może zagrać, a co nie. Przed mundialem, przed Euro byliśmy bardziej pewni, kto wyjdzie na boisko, jak ta jedenastka ma grać, jaki prezentuje dokładnie styl i jakie ma pomysły na zdobywanie bramek. W tym momencie jednak tych znaków zapytania jest całkiem sporo, nie mówiąc już o personaliach, nad którymi oczywiście cały czas się zastanawiamy, czyli chociażby czy Arkadiusz Milik weźmie udział w Euro 2020, czy po tym teście bólu, jak to nazwaliśmy ładnie, w spotkaniu z Islandią będzie odesłany do domu i w jego miejsce zostanie powołany Sebastian Szymański. Rozmawiałem też z Mateuszem Klichem kilka dni temu. Zapraszam do tego wywiadu także we wtorek na meczyki.pl i on mówi, że na zgrupowaniu nie ma po prostu jednej rzeczy, to jest czas i choć teraz oni mieli ten, powiedzmy, dłuższy okres, żeby ze sobą popracować, czyli wspomniane 2 tygodnie, no to schematy, nad którymi kombinują, które starają się uchwycić w ataku czy w obronie, muszą być jednak bardzo proste i nie może być ich za wiele, żeby każdy piłkarz zrozumiał, żeby każdy piłkarz przyswoił i żeby każdy piłkarz później z tego mógł w meczu skorzystać. I ja się tutaj z Mateuszem jak najbardziej zgadzam, bo proste wcale nie musi oznaczać, że złe. Klich podkreśla, że chociażby sposób gry w Leeds United, który jest również dosyć prosty, ale polegający na ogromnej intensywności, i tak zajął im wiele czasu, żeby to wypracować, żeby przez 3 lata, bo ta drużyna właściwie przez 3 lata od awansu też do Premier League, czy próby awansu w pierwszym sezonie pod wodzą Bielsy, właściwie się nie zmieniała personalnie, a i tak cały czas oczywiście jakieś błędy się zdarzają. I też Klich podkreślał, że no, podobne podejście do sposobu gry, do stylu gry będzie miał Paulo Sousa, czyli duża intensywność, jak najwyżej odbierana piłka, Staranie się trzymania gdzieś rywala jak najdalej od własnej bramki i kiedy posiadasz piłkę, no to to równoznaczne jest, że minimalizujesz zagrożenie pod własną bramką. I tych wniosków w wywiadzie jest więcej, zapraszam, one są dosyć mocno analogiczne co do reprezentacji Polski, choć też Klich podkreślił, on nie może być takim samym zawodnikiem jak w Leeds, bo jest to po prostu niemożliwe ze względu na chociażby zadania taktyczne, czy też pracę, jaką wykonali w swoim klubie, w angielskim klubie, w którym gra Mateusz przez te wszystkie lata, miesiące, no a nie jak to jest na zgrupowaniu przez dosyć krótki czas. Jeszcze króciutko o takich zwycięzcach i być może przegranych tego zgrupowania, no to myślę, że tutaj się ze mną zgodzicie, Ameryki nie odkryję. Jednym ze zwycięzców niewątpliwie jest Jakub Świerczok i myślę, że jeżeli Arkadiusz Milik nie będzie do dyspozycji selekcjonera, no to Jakub Świerczok ma całkiem spore szanse, żeby dołączyć do Roberta Lewandowskiego w ataku. On mi się tutaj bardzo podobał, przede wszystkim oczywiście w meczu z Rosją, choć były jakieś elementy do poprawy, chociażby utrzymanie piłki, bo sporo pojedynków, wspominałem w którymś z odcinków o tym, no sporo ich przegrywał, wygrał jedynie 5 na 20, to jest na pewno do poprawy, ale no ta jego bezczelność, ta jego nonszalancja, taka jego, powiedziałbym, lekka, lekka, lekka bandyterka na boisku i pewność siebie bardzo mi się podoba. Również w rozmowach z dziennikarzami on odpowiada krótko, odpowiada pewnie i nie bawi się w jakieś specjalne kurtuazje, więc to jest podejście człowieka, który, myślę, jest pewny swoich umiejętności i kto wie, czy Świerczok nie tylko nie będzie wygranym tego zgrupowania, ale również okienka transferowego, bo przypomnijmy, że on w Piaście Gliwice prawdopodobnie nie zostanie, a powędruje za granicę i myślę, że ta cena może być całkiem niezła i również kierunek dla samego Świerczoka bardzo ciekawy. A propos przegranych, no to raczej Dawid Kownacki, przede wszystkim mecz z Rosją był dla niego nieudany, podobnie jak chociażby dla Przemysława Świderskiego, Karola Świderskiego, przepraszam, który też miał po prostu przeciętny tamten mecz. No ale Dawid Kownacki złapał tutaj jeszcze kontuzję, chodzi o rwę kulszową i jego występ czy wyjazd na Euro w tym momencie też jest pod małym znakiem zapytania, więc mimo że on też przez kontuzję Krzysztofa Piątka został powołany nieco awaryjnie, no to nie daje tej jakości, żeby pojawić się na boisku i myślę w trakcie Mistrzostw Europy no jednak trudno będzie go zobaczyć, czy to w wyjściowej jedenastce, czy nawet z ławki rezerwowych, więc myślę, że na tym etapie to największy przegrany. Jeszcze co do składu, na sam koniec, już jako podsumowanie, no to myślę, że taką największą niewiadomą będzie jednak ten środek obrony. Paulo Sousa bardzo często zestawiał inną parę defensorów. W każdym meczu to było inne zestawienie. Najwięcej spotkań zagrał Michał Helik, czyli 3 na 5. Pozostali stoperzy po 2 spotkania. Zatem tak naprawdę mamy ogromny znak zapytania, jaka to będzie konfiguracja. Czy to będzie Bednarek z Glikiem, być może Bednarek z Helikiem, a może Bednarek, <coughs> przepraszam, z Piątkowskim. Tego zupełnie na tę chwilę nie wiemy. Moim zdaniem jest wielce prawdopodobne, że w zależności od spotkania, w zależności od strategii, ta para stoperów może się zmieniać. Na przykład na Słowację wyjdziemy bardziej dynamicznie, czyli chociażby Bednarkiem i Piątkowskim, a na Hiszpanię będziemy bardziej cofnięci, bardziej schowani i wtedy jak z Anglią wyjdzie na takiego przeciwnika Kamil Glik. Ale w tym momencie to oczywiście są tylko moje prognozy. Wyszło teraz długo w tym odcinku, ale mam nadzieję, że też macie swoje przemyślenia. Zostawiajcie je w komentarzach i jak widzicie jedenastkę reprezentacji Polski na spotkanie z Islandią. Być może macie już w głowie też jedenastkę na pierwszy mecz fazy grupowej przeciwko Słowacji. Nie zapominajcie zostawiać swoich subskrypcji, łapek w górę. Dziękuję za ten odcinek. Ostatni z Opalenicy i prawdopodobnie kolejny raz widzimy się już z Sopotu, gdzie po meczu z Islandią przenosi się reprezentacja Polski. No i już stamtąd, z Trójmiasta, będzie latać, będzie podróżować na spotkania fazy grupowej Euro 2020.